Pani Marszałek, przepraszam, że pomyliłem formę pytań z formą wypowiedzi z mównicy. Obiecuję poprawę tutaj. Natomiast pani minister, ja bym powiedział tak, bardzo serdecznie dziękuję. Teraz rozumiem to, co, co, co było dla mnie trudne do złożenia, czyli pewną sprzeczność artykułu jedenastego i, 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 i szesnastego. Jestem trochę uspokojony. Także mam szacunek do tego, że nie w dwa tysiące czternastym wprowadzamy już obowiązek, tylko trochę później, czyli jest to rozłożone w czasie i da jakąś szansę być może dla większości samorządów zdążenia na czas, choć mam wrażenie, że duża część samorządów, zwłaszcza biedniejszych i w mniejszych gminach, będzie miała z tym nadal bardzo duży problem. I muszę powiedzieć, że odbieram tą ustawę jako pewien kierunek szukania rozwiązań prodemograficznych, bo jest to dla Polski jednak dosyć duży kłopot. Natomiast mam takie wrażenie, że wśród wielu ustaw i decyzji, które są przygotowywane przez Ministerstwo Edukacji Narodowej, mam wiarę, że są szlachetne intencje, ale które później troszkę rozmywają się przy wprowadzaniu w życie. Negatywnie oceniam z, mimo wszystko skutki indywidualizacji, tej szybkiej specjalizacji w ogólniakach. Program sześciolatków w szkole według mnie zakończony jakąś propagandową klęską, tak? To znaczy zebranie miliona podpisów pokazuje, że przez pięć lat nie umiano wytłumaczyć, jaki jest sens tej reformy. Natomiast do samej ustawy mam następujące uwagi. Pierwsza dotycząca subwencji a dotacji. Pani minister, subwencja jest na pewno zapisem bezpieczniejszym dla samorządów. Subwencja jest pewnym, pewną formułą, która traktuje samorząd jako samorząd, a nie jako terenowy organ administracji publicznej, któremu przekazuje się pieniądze, pieniądze bez autonomii. Nie można jednocześnie mówić, że dotacja jest lepsza, ponieważ daje lepszą kontrolę, czyli czytam, nie ufamy samorządom, a jednocześnie pokładać tak dużą ufność, że w roku dwa tysiące piętnastym, w roku dwa tysiące siedemnastym będą zapewnione wszelkie miejsca dla wszystkich chętnych w przedszkolach. Tu jest dla mnie jakaś wewnętrzna sprzeczność. Drugi element jest taki, no, ja liczyłem na przykładzie budżetu Wrocławia. Koszty mniej więcej na jedno dziecko przedszkolne to jest w tej chwili siedem tysięcy osiemset, jakby odjąć opłaty i że może we Wrocławiu jest trochę, trochę, trochę drożej, no to bym powiedział, że pewno są koszty rzędu pięciu tysięcy złotych na jedno dziecko rocznie ponoszone przez samorząd. Jak rozmawiam z wójtami małych gmin z małymi budżetami, to oni mają następujący lęk. My mówimy o rekompensacie w tej złotówce tego, co było pobieraniem opłaty od rodziców. Ale jak tworzymy nowe miejsca w przedszkolach, to trzeba jeszcze uzupełnić ten dodatkowy koszt. Ten koszt, który będzie stworzony z nowymi miejscami w przedszkolach. Wrocław jest miastem, który w ostatnim czasie stworzył bardzo dużo nowych miejsc w przedszkolach, ale skutek tego jest, że dopłata do przedszkoli, jeżeli już się pominie to, co jest zbierane od rodziców, czyli te osiemdziesiąt procent wydatków na przedszkola idące bezpośrednio z budżetu miasta, w ostatnich latach wzrosły z osiemdziesięciu milionów do stu piętnastu. Czyli decydując się, żeby wszystkie dzieci we Wrocławiu mogły mieć miejsca w przedszkolach, dodatkowy koszt jest trzydzieści pięć milionów złotych. Czyli te mniejsze gminy też muszą liczyć się z tym kosztem i to są pewne obawy, które są związane z tą ustawą. Oczywiście ja rozumiem, że częściowo można szukać pewnych rozwiązań w postaci pieniędzy europejskich, ale jak rozumiem, one będą na inwestycje i one będą przynosić efekt, patrząc na następną, następne ramy programowania dopiero gdzieś po roku dwa tysiące piętnastym. I ostatnia uwaga dotycząca subwencji. Znaczy, jak słucham panią minister, to mam wrażenie, że ta złotówka przysłowiowa jest niezmiernie rozciągliwa, że to trochę jak w reklamie, reklamach telefonii komórkowej, że za złotówkę, że w tej złotówce od biedy znajdziemy i, i pieniądze na rytmikę, i rozwój, i e, e, sieci przedszkolne, i języki obce, i, i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że z subwencją albo z budżetem państwa siłą rzeczy nie jest tak, że mamy określony jakiś standard oświatowy w Polsce, który w jakimś stopniu jest pokrywany przez budżet państwa. To znaczy, że są koszty nauczycieli, są koszty budynków, są koszty nowych regulacji, są większe koszty utrzymania dzieci niepełnosprawnych i z tego wynika, jaka powinna być subwencja. Tu mamy do zadanie z matematyki trochę inne. To znaczy wynik jest znany i wynik określa osoba silniejsza w rządzie, jakim jest niewątpliwie minister Rostowski, a reszta jest liczona, żeby się zgadzała suma. W związku z tym te dzieci niepełnosprawne oczywiście mają inną wagę, ale mają taką wagę, jaką, jaka wynika z, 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 z pieniędzy, które zostały w budżecie wpisane, Więc jeżeli to jest niżej, to samorządy muszą sobie radzić. I tu jest mój największy żal, że w momencie, kiedy generalnie mamy do czynienia z kryzysem, kiedy możliwości inwestycyjne samorządów zmalały, jeżeli chcemy, żeby ta ustawa wchodziła w życie realnie, a nie żeby było tak jak z ustawą śmieciową czy z ustawami o, o dowodach osobistych, czyli będziemy je co jakiś, czy z ustawą o sześciolatku, że będziemy regularnie rolować przesuwanie tej, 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 tej ustawy, należałoby pomyśleć, w jaki sposób szkołę odchudzić od niepotrzebnych wydatków finansowych. Wtedy byłyby pewne także większe luzy inwestycyjne, jednak inwestycyjne, żeby samorządy mogły stworzyć przedszkola, żeby od dwa tysiące trzynastego, piętnastego, siedemnastego jak największa liczba dzieci, a właściwie wszystkie chętne mogły uczestniczyć do przedszkoli. Trzymam kciuki za ustawę. Myślę, że jeszcze będziemy się w ramach te, tej ustawy nieraz w tej Izbie spotykać. Dziękuję.
Dziękuję, panie senatorze.